Dzień dobry widzowie, witam na nowej serii, tak? Na telefonie. Nie pytajcie się <laughs> o te tło. Uuu, <laughs> dlaczego nie mogę sobie zainstalować normalnego Minecrafta? Yy, nie wiem. Yy, <clears throat> nagrywam to jak mam dwanaście procent, więc w sumie X D.
Droga lubi zaskakiwać. Jest pełna zwrotów akcji, niespodziewanych przeszkód.
I w sumie nagrywam to też w nocy, ale to nie jest ważne. Będziemy sobie grali na One Blocku. Yy, za dużo nie wiem o tym trybie, ale coś tam pomiędzy wiem. Yy, jest to jakaś wyspa startowa? Nie wiem. Yy, wiecie co, chyba nie będziemy to eksplorować, po prostu. Yy, o, tutaj coś tam pisze, tutaj jest skrzynia. Mm, okej. Okay. Aha, no to to nas nie obchodzi. Yy, idźmy może... Nie wiem, nie można tu nic niszczyć. Yy, ej, ty, to się da zniszczyć. Tak, X D, ała! Dobra, chyba <laughs> musimy powoli spadać. Nie chce mi się tutaj być. Yy, czy mogę tutaj wejść? Tak. O, skrzynka tam jest jakaś. Nie, nic tutaj nie ma. Czemu? Nieważne. Musimy iść do... <laughs> Sam nie wiem gdzie. Tutaj jest jakieś miejsce. Boże, co tutaj się w ogóle wyrabia? Gdzie ja jestem? Dobra, ja nie chcę tutaj być, zabierzcie mnie stąd. Jakby nagrywam swój głos, to jest jak ten, jak już klip audio, znaczy po prostu filmik jest już nagrany, więc tak naprawdę to yy, poczekajcie pięć sekund. No i na takim tle mogę w końcu mówić, także będziemy sobie po prostu grali tutaj, to jest one block i w ogóle ja tutaj wam od razu powiem, że nie wiem, nie wiem co tutaj się stanie, praktycznie nic nie czytałem o tym trybie, nie mam pojęcia co tutaj będzie, mam nadzieję, że to akurat będzie fajny one block, że nic się nie stanie, a ja wam mówię, że już... Dobra, przechodząc dalej, y, muszę wam od razu powiedzieć, że no y, <laughs> musimy od razu grać, bo myślę, że ten film będzie za długi, jeśli ja tego nie spowolnię, albo mówiąc spowolnię, mam na myśli, że po prostu wytnę połowę filmu, bo sam y, ten klip ma dwadzieścia cztery minuty. Powiecie, że to jest mało, ale myślę, że w tym czasie zrobimy z tego dosłowną serię, tak? Chcę otworzyć serię One Block, na której właśnie będę grał tutaj, będę robił różne rzeczy. Mówiąc różne, będę kopał One Blocka i tworzył jakieś budowle. Ta, już mówiłem, że się pojawi film, mówiłem. Chyba. <laughs> Nie pamiętam, co ja pisałem na tym. No, laptop mi się zniszczył, więc no jest przegenialnie, no ale cóż, trzeba jakoś żyć po prostu.
A przechodząc dalej do filmu, let's go! No to w takim razie y, chyba powoli się zbieram. Dobra, najpierw co jest na górze? Na górze jest takie coś. Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, co będziemy dzisiaj robić. To jest dzwon. O, przyszło mi, że mam... Eee, nie widzieliście tutaj nic. Wcale nie. Nie, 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 nic nie widzieliście. Idziemy. Y, w ogóle, ale elegancik ze mnie. No, fajnego skina mam, co nie? Co nie? Dobra, to są jakieś gnomy, biomy. <laughs> Nie wiem, co to jest. Y, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Chyba. Dobra, przeczytam to w ogóle. A. Czyli to są biomy, że, że to się mi będzie zmieniało. Y, świetnie. Tu jest jakiś sklepik, jakiś ziutek. O, co to jest? Co to? A, spoko. Myślę, że <laughs> chyba ja już chcę do gry. Idziemy do gry. Raz, dwa, trzy. No, ten. Kopię one blocka. Pokopię sobie tą chwilę i zaraz wam <laughs> powiem, co się stanie, bo ja sam nie wiem, co się stanie, bo w końcu, no, jak już mówiłem, no, <laughs> jestem na tym. No, po prostu jak ten, to ja po prostu mówię to, co ten. To, co widzę na ekranie, bo ja serio nie wiem. O, tutaj zrobię już powoli podstawowe rzeczy, czy coś, nie wiem, muszę coś zrobić jakby na tym one blocku. Dobra, zróbmy sobie des- deski najpierw, później zrobimy jakieś inne przedmioty. Chwila, dlaczego mi się to... Zobaczę na ten klip audio i zaraz wracam. Dobra, ogarnąłem to, y, pokopiemy sobie jakieś podstawowe rzeczy. Ja tu was zaraz do was wracam, no bo w końcu już około pięć minut filmu, a ja dopiero takie rzeczy robię, więc no podstawy to są podstawy. O, skrzynka! Dobra, biorę to i będę wam pokazywał skrzynki i inne duperele. I ja zaraz do was y, wracam. Y, no, po prostu zaraz do was wracam. O, dostałem jakieś przedmioty fajne. Dobra, pokopię sobie te wszystkie rzeczy. Dynię dostałem, nie wiem po co mi ta dynia. Nie wiem po co mi jest złoto. Zaraz do was wracam. Tyle powiem. X D. Witam, witam! Jestem z powrotem. Zrobimy sobie piecyk i żelazny kilof. Z tego, co <laughs> przynajmniej pamiętam, z tego, co robiłem. Yy, tutaj oczywiście robimy jakieś podstawowe rzeczy. Yy, niech to się przepala. Zaraz wam pokażę, jak to się przepaliło. Już po prostu pokopię jakieś surowce czy coś. No i zaraz wracam.
Ło, obsydian i woda. Czyżby to był jakiś znak, że mam iść do Netheru? <laughs> Lecimy dalej. Tu, tu, tu. No idealnie lać zaczęło, jak ja akurat wyszłam z craftingu. Eee, nie robię na razie żadnych rzeczy. Ja zaraz wracam, bo mi się nie chce tyle tego robić. Przetniemy trochę ten film i będzie dobrze. Później wam po prostu będę pokazywał to w szyb, szybszym, szybszym tempie. Boże, X D. Lecimy dalej. Uuu, świetnie, co nie? Eee. Postawimy tutaj skrzynię na syf i inne rzeczy i zaraz do was wrócę. Tym razem po cięciu. Narka. Wipa, witam! <laughs> Co żebym ja powiedział? Witam, bo w chwili przerwy robimy e, żelazne, e, żelazne przedmioty i kopiemy dalej. <laughs> Co żebym ja powiedział? Nie, ja to zostawię w filmie. Specjalnie ja to zostawię w filmie. Odłóżmy tutaj syf i inne niepotrzebne rzeczy. Um, może, może, że nie może, że Boże, że nie może. Że może, że, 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 może, że, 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 że. Odwala mi. A mogli mi nie dawać nagrywać YouTube'a. Dobra, ja zaraz do was wracam. Mm, Po nie cięciu, lecz y, przyspieszeniu, bo ja chcę, żeby każdy wiedział, że ja to serio robię, a nie, że jakiś bot to za mnie robi. <laughs> Gzda, albo że sobie z kreatywa podkładam rzeczy.
No witam, niedługo kończymy <laughs> ten film. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. To jest moja cała wyspa, moje, moje całe rzeczy, które włożyłem w dwadzieścia dwie minuty. No mało niby zrobiłem, no ale cóż, to jest wszystko. Nerka, yy, muszę... Hmm, dobra, niech wam będzie. Tego nie będę wycinał, bo już film jest dosyć krótki. Piękne to było, ale się skończyło. Ja wam mówię, pa widzowie, piszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. Pa! No i siemano! <gasps> Co ja robię ze swoim życiem? Nara, nara.